Mgła sierpniowa unosiła się nad polskimi polami w ostatnich dniach sierpnia 1939 roku, gęsta i wilgotna, przesłaniając horyzont, gdzie Wehrmacht gromadził siły do największej inwazji w historii nowoczesnej Europy, gdzie czołgi i samochody pancerne stały w długich kolumnach, gotowe do przekroczenia granicy, gotowe do demonstracji przewagi mechanizacji nad przestarzałością. Generałowie niemieccy patrzyli na mapę Polski i śmiali się. Śmiali się, bo polskie doniesienia wywiadowcze mówiły o brygadach kawaleryjskich, o pułkach ułanów, o żołnierzach na koniach, którzy mieli stanąć przeciw czołgom Guderiana, przeciw Panzerwaffie, przeciw najpotężniejszej zmechanizowanej armii świata. To był dowcip, żart historyczny, symbol polskiego zacofania, polskiej niezdolności do zrozumienia nowoczesnej wojny, polskiego uparcia się przy tradycjach, które były martwe od czasów Wielkiej Wojny. Propaganda już przygotowywała kamery. Józef Goebbels już wymyślał nagłówki. Mit o szalonych Polakach szarżujących z szablami na czołgi był gotowy, zanim pierwszy strzał padł. Mit tak przekonujący, tak dramatyczny, tak doskonale pasujący do narracji o germańskiej nowoczesności przeciw słowiańskiemu prymitywizmowi, że nikt nie zadał podstawowego pytania, czy to w ogóle prawda. Pytanie brzmiało tylko, jak długo może przetrwać kawaleria w erze czołgów? Odpowiedź była zupełnie inna, niż Wehrmacht się spodziewał, bo pytanie było oparte na fałszywym założeniu. Pułkownik Julian Filipowicz dowodził Wołyńską Brygadą Kawalerii. 4 pułki, 3500 żołnierzy, wszyscy na koniach. Wehrmacht patrzył na to i widział anachronizm, widział żart, widział łatwy cel. Ale Wehrmacht nie rozumiał. Nie rozumiał, czym naprawdę była polska kawaleria w 1939 roku. Nie rozumiał, bo nie chciał rozumieć, bo mit był wygodniejszy niż rzeczywistość. Rzeczywistość była taka. Polska kawaleria nie była kawalerią w klasycznym sensie. Nie była jednostką, która szarżowała na wrogów z szablami. Była zmechanizowaną piechotą, używającą koni jako transportu. Żołnierze jeździli na koniach do pola bitwy, potem zsiadali i walczyli jako piechota, z karabinami maszynowymi, z moździerzami, z działami przeciwpancernymi. Koń był środkiem transportu, nie bronią. Podobnie jak ciężarówka w zmechanizowanej piechocie. Nikt nie mówi, że zmechanizowana piechota atakuje ciężarówkami. Dlaczego więc mieliby mówić, że kawaleria atakuje Końmi, ale Wehrmacht tego nie widział. Wehrmacht widział konie i zakładał szarże. Wehrmacht zakładał przestarzałą taktykę. Wehrmacht zakładał łatwe zwycięstwo. I popełnił błąd. 1 września, godzina 7 rano. Mokra. Mała wieś na pograniczu polsko-niemieckim. 19. Dywizja Pancerna Wehrmachtu przekraczała granicę. Przed nimi stała Wołyńska Brygada Kawalerii. 120 czołgów przeciw czterem pułkom na koniach. Matematyka była oczywista. Wehrmacht miał wygrać w godzinę. Filipowicz nie planował walczyć jak kawaleria. Planował walczyć jak zmechanizowana piechota bez ciężarówek. Jego żołnierze podeszli przez las na koniach. Szybko, cicho. Dotarli do pozycji obronnych przygotowanych wcześniej. Zsiedli z koni. Konie odprowadzono do tyłu, ukryto w lesie. Żołnierze zajęli okopy. Okopy wyposażone w karabiny maszynowe, działa przeciwpancerne, moździerze. Wszystko, co piechota potrzebuje do walki z czołgami. Wehrmacht atakował pewnie. Czołgi z przodu, piechota za nimi. Standardowa formacja, procedura, która działała zawsze. Polskie działa przeciwpancerne otworzyły ogień z 400 metrów. Pierwsze trafienie. Czołg PZKPFW drugi stanął w ogniu. Drugie trafienie. Trzecie. Niemieccy dowódcy byli zdezorientowani. Skąd kawaleria ma działa przeciwpancerne? Jak kawaleria może walczyć z okopów? Bo to nie była kawaleria. To była piechota, która przyjechała na koniach. Niemiecka piechota próbowała flanować. Polskie karabiny maszynowe otworzyły skrzyżowany ogień. Niemcy padali w setki. Próbowali się wycofać. Polscy strzelcy wyborowi atakowali oficerów. Wehrmacht tracił dowodzenie, tracił koordynację, tracił przewagę. Bitwa trwała cały dzień, 12 godzin. 19. Dywizja Pancerna, która miała przejść przez Mokrą w godzinę, walczyła przez 12 godzin i nie przełamała, nie zdobyła pozycji, nie poszła naprzód. Gdy wreszcie Polacy się wycofali, nie było to z powodu porażki. Było to dlatego, że Wehrmacht sprowadził posiłki. Cztery kolejne dywizje. Polacy byli okrążani. Filipowicz rozkazał odwrót. Żołnierze wsiedli na konie i zniknęli przez lasy. Szybko. Przez teren, gdzie czołgi nie mogły jechać. Przez bagna, wąskie ścieżki, gęste lasy. Wehrmacht został z polem bitwy i ze stratami. 7 czołgów zniszczonych, 300 żołnierzy zabitych, 1000 rannych. Za pozycje, które polscy kawalerzyści dobrowolnie opuścili. To nie była porażka kawalerii. To była demonstracja skuteczności kawalerii używanej właściwie jako mobilna piechota, jako Jednostka, która może szybko zajmować pozycję, walczyć i wycofać się, zanim zostanie okrążona. To była nowoczesna taktyka. Taktyka, którą Wehrmacht sam użył później w wojnie. Tylko zamiast koni używał pojazdów półgąsienicowych. Ale koncepcja była ta sama. Mit o krojantach został stworzony 1 września, późne popołudnie. 18. Pułk Ułanów Pomorskich otrzymał rozkaz zaatakowania niemieckiej piechoty odpoczywającej w lesie. Zwiad doniósł: piechota bez wsparcia czołgów, bez artylerii. Idealny cel dla szybkiego ataku. Pułkownik Kazimierz Mastalerz zaplanował manewr klasyczny. Podejść przez las konno, zsiąść, zaatakować jako piechota od flanki, rozbić kolumnę, wycofać się przed przybyciem posiłków. Plan był dobry. Wykonanie było precyzyjne. Polski szwadron podszedł niezauważony. Żołnierze zsiedli z koni, ruszyli do ataku. Niemcy byli zaskoczeni, próbowali się organizować. Nie mieli czasu. Polacy bili ich metodycznie. Niemcy zaczęli uciekać. I wtedy z lasu wyjechały niemieckie samochody pancerne, SDKFZ. Nikt o nich nie wiedział. Zwiad ich nie zauważył. Były ukryte, czekały. Otworzyły ogień z działek 20 mm i karabinów maszynowych. Polscy ułani byli na otwartym terenie, bez osłony. Mastalerz zginął natychmiast. 15 innych żołnierzy zginęło, 20 rannych. Szwadron się wycofał. To była taktyczna porażka. Porażka wynikająca z niepełnej informacji zwiadowczej, nie z głupoty, nie z szarży na czołgi, z prostego błędu wojskowego, który zdarza się w każdej armii. Ale następnego dnia przybyli niemieccy dziennikarze. Zobaczyli martwe konie, zobaczyli polskich ułanów z szablami przy pasach i stworzyli historię. Historię o tym, że Polacy szarżowali konno na samochody pancerne z szablami. W desperackiej, romantycznej, głupiej szarży. Historia była kłamstwem, ale była użyteczna. Pasowała do propagandy, pokazywała polską głupotę, niemiecką nowoczesność, różnicę między Herrenvolk a Untermenschen. I historia rozeszła się po świecie. Gazety ją drukowały, radio transmitowało, ludzie w nią wierzyli, bo była dramatyczna, bo potwierdzała stereotypy, bo nikt nie sprawdzał faktów i mit przetrwał. 85 lat. Do dziś większość ludzi wierzy, że polska kawaleria szarżowała na czołgi. Do dziś ten mit jest używany jako przykład polskiej głupoty, polskiego zacofania, polskiego nierozumienia nowoczesnej wojny.
Ale to kłamstwo. Kompletne, udokumentowane kłamstwo. Prawda jest inna. Prawda jest znacznie bardziej imponująca. Polska kawaleria przeprowadziła podczas kampanii wrześniowej ponad 1000 operacji bojowych. 1000. Zasadzki, ataki na linie komunikacyjne, niszczenie mostów, rozpoznanie, obrona pozycji. Wszystko, co mobilna piechota robi. I była skuteczna. Bardzo skuteczna. Wehrmacht miał z nią problem. Prawdziwy problem, bo polska kawaleria pojawiała się znikąd, atakowała i znikała, zanim Wehrmacht mógł zareagować. Używała terenu, którego czołgi nie mogły pokonać. Wykorzystywała mobilność, której zmechanizowana piechota nie miała. W Kaluszynie i pod Wólką Węglową polska kawaleria faktycznie zaatakowała konno. Dwa razy na 1000 operacji. I obie szarże były wymierzone w niemiecką piechotę, nie czołgi. I obie były udane. Polscy ułani rozbiły niemieckie oddziały i wycofali się bez większych strat. To były klasyczne szarże kawaleryjskie, typu, który był używany od stuleci przeciw piechoty. I działały, bo szarża kawalerii przeciw piechoty na otwartym terenie jest skuteczna, zawsze była. Szarża kawalerii przeciw czołgowi jest samobójstwem. Dlatego Polacy jej nie robili. Nigdy. Ani razu w całej kampanii wrześniowej nie ma udokumentowanego przypadku polskiej szarży konnej na czołgi. Ani jednego. To jest fakt. Fakt poparty dokumentami. Fakt potwierdzony przez niemieckie raporty, polskie relacje, badania historyków. Ale mit jest silniejszy niż fakty. Mit przeżywa, bo jest wygodny, bo pasuje do narracji, bo ludzie chcą w niego wierzyć. Major Stanisław Maczek dowodził 10. Brygadą Kawalerii Zmotoryzowanej, połowa na koniach, połowa w pojazdach mechanicznych. Hybrydowa jednostka eksperymentująca z taktyką łączącą mobilność koni z siłą ognia mechanizacji. Wyniki były imponujące. 3 września brygada Maczka zaatakowała niemiecką kolumnę pod Jordanowem. Polscy kawalerzyści podeszli przez las konno. Zajęli pozycje na wzgórzach. Otworzyli ogień z karabinów maszynowych i moździerzy. Niemiecka kolumna była zaskoczona. Polskie pojazdy pancerne zaatakowały od flanki. Niemcy próbowali czołgów.
Użyć.
Polskie działa zniszczyły 3. Wehrmacht się wycofał. 4 godziny później ta sama brygada zaatakowała inną kolumnę 20 kilometrów dalej. Wehrmacht był zdezorientowany. Jak ta sama jednostka może być w dwóch miejscach? Bo konie. Konie mogły jechać przez lasy, bagna, góry, mogły jechać szybko bez dróg, mogły iść tam, gdzie pojazdy mechaniczne nie mogły. I to była przewaga.
Przewaga, której Wehrmacht nie rozumiał. Wehrmacht wierzył, że mechanizacja rozwiązuje wszystkie problemy, że czołg jest zawsze lepszy niż koń. Ale kampania polska pokazała, że nie zawsze. Pokazała, że w pewnym terenie koń może być równie skuteczny, może bardziej. 9 września pułkownik Stefan Rowecki dowodził szwadronem osłaniającym odwrót polskiej piechoty pod Bzurą. Wehrmacht nacierał z trzech stron. Polska piechota była w niebezpieczeństwie okrążenia, potrzebowała czasu. Rowecki miał 120 jeźdźców przeciw 2000 niemieckiej piechoty i 20 czołgom. Rozstawił ludzi w lesie. Ukryte pozycje, karabiny maszynowe na flankach, działo w centrum, snajperzy na drzewach. Wehrmacht nacierał pewnie, weszli w zasadzkę. Polacy otworzyli ogień z trzech stron. Niemcy byli zaskoczeni, próbowali się wycofać. Polskie działo zniszczyło czołg, drugi ugrzązł. Piechota szukała osłony. Las należał do Polaków. Walka trwała 3 godziny. Wehrmacht nie przesunął się ani metra. 3 godziny, które polska piechota potrzebowała. Potem Rowecki dał sygnał. Polacy wsiedli na konie. Zniknęli w lesie. Wehrmacht sprowadził posiłki, znalazł puste pozycje, kilka martwych koni, nic więcej. Polska piechota przeżyła. Wycofała się. Walczyła przez kolejne 2 tygodnie. Wszystko dzięki 120 kawalerzystom, którzy zatrzymali Wehrmacht na 3 godziny. To była prawdziwa polska kawaleria. Nie romantyczni szarżownicy, profesjonalni żołnierze rozumiejący nowoczesną wojnę, używający terenu, walczący mądrze, osiągający cele militarne. Wehrmacht spisywał raporty. Raporty były frustrujące. Mówiły o polskiej kawalerii pojawiającej się znikąd, atakującej, znikającej. Mówiły o stratach, opóźnieniach, problemach. Mówiły o przeciwniku, który nie zachowywał się jak powinien. Oberst Heinz Guderian napisał później w pamiętnikach. Polska kawaleria była trudnym przeciwnikiem. Nie dlatego, że była groźna w bezpośrednim starciu, ale dlatego, że była nieuchwytna. Pojawiała się gdzie nie powinna. Atakowała, kiedy nie spodziewaliśmy się. Zmuszała nas do ostrożności, do spowalniania tempa, do marnowania czasu na zabezpieczanie tyłów. To było uznanie. Uznanie od człowieka, który tworzył taktykę pancerną. Człowieka, który wierzył w czołgi ponad wszystko. Człowieka, który lekceważył konie. Ale kampania polska go nauczyła. Nauczyła, że mobilność ma wiele form, że koń w odpowiednim terenie może być równie skuteczny jak czołg, że lekceważenie przeciwnika zawsze kosztuje. Propaganda robiła swoje. Goebbels wyprodukował filmy pokazujące polską kawalerię szarżującą na czołgi. Filmy Były inscenizowane, kręcone po wojnie, z polskimi jeńcami zmuszanymi do udawania szarż, ale filmy wyglądały autentycznie i ludzie wierzyli. Na całym świecie ludzie wierzyli, że polska kawaleria była głupia, że szarżowała na czołgi, że Polska przegrała, bo była zacofana. Mit był potężny, tak potężny, że przetrwał dekady. Tak potężny, że nawet dziś, gdy historycy udowodnili, że to kłamstwo, większość ludzi wciąż w niego wierzy. Bo mit jest prosty, rzeczywistość skomplikowana i ludzie wolą prostotę. Ale prawda zasługuje na opowiedzenie. Prawda jest taka, polska kawaleria nie szarżowała na czołgi. Polska kawaleria walczyła jako mobilna piechota. Skutecznie, profesjonalnie, z sukcesami militarnymi. Wehrmacht śmiał się z polskiej kawalerii przed kampanią, podczas planowania. Gdy patrzyli na mapy i widzieli symbole brygad kawaleryjskich, przestali się śmiać po Mokrej, po Jordanowie, po Bzurze, po setkach starć, gdzie polska kawaleria pokazała, że jest groźna, że może walczyć, że może wygrywać. Wehrmacht nauczył się szacunku, niechętnie, powoli, ale nauczył się. I gdy Wehrmacht użył później w wojnie własnej kawalerii, tak, Wehrmacht miał brygady kawaleryjskie, używał jej dokładnie tak jak Polacy, jako mobilną piechotę, jako jednostki wykorzystujące konie do transportu, walczące jako piechota, bo to była skuteczna taktyka. Taktyka, którą Polacy opanowali do perfekcji. Po wojnie polska kawaleria zniknęła, zmechanizowana. Konie zastąpiono pojazdami, ale tradycja przetrwała. Duch przetrwał. Pierwsza dywizja pancerna generała Maczka, która wyzwoliła miasta w Holandii i Francji, była formowana w dużej mierze z byłych kawalerzystów. Ludzi, którzy znali mobilną wojnę, którzy rozumieli manewr, którzy wiedzieli, jak używać terenu i byli jednymi z najlepszych. Falaise, Breda, Wilhelmshaven. Wszędzie polska dywizja pancerna pokazywała klasę, pokazywała, że mobilność, elastyczność, odwaga, wartości kawaleryjskie mają znaczenie w nowoczesnej wojnie. Wehrmacht poznał prawdę za późno. Poznał ją we wrześniu 39, gdy polska kawaleria już walczyła, gdy pokazała, że jest groźna, ale propaganda była silniejsza. Mit o szarżach na czołgi był wygodniejszy i Wehrmacht go promował, bo lekceważenie przeciwnika jest łatwiejsze niż przyznanie, że się myliło. Dziś historycy wiedzą. Wiedzą, że mit był kłamstwem. Wiedzą, że polska kawaleria walczyła mądrze, skutecznie, profesjonalnie. Wiedzą, że Wehrmacht miał z nią prawdziwy problem, ale większość ludzi nie wie. Większość wciąż wierzy w mit.
Bo mit jest częścią kultury popularnej, częścią memów, częścią żartów o polskiej głupocie. I dlatego prawda musi być opowiadana znowu i znowu, dopóki wszyscy nie usłyszą, dopóki mit nie umrze. Polskim kawalerzystom września 39 należy się sprawiedliwość, należy się prawda, należy się uznanie za to, co naprawdę zrobili. Walczyli nie jak romantycy, ale jak profesjonaliści. Pokazali, że determinacja i inteligencja są ważniejsze niż technologia. Udowodnili, że można walczyć skutecznie, nawet gdy świat mówi, że jesteś przestarzały. Mgła opadła we wrześniu. Kampania się kończyła. Polska przegrywała. Kawaleria rozproszona. Niektórzy w niewoli, niektórzy w ukryciu, niektórzy na drodze na zachód, ale pamięć została. Pamięć o tym, że polska kawaleria walczyła. Skutecznie, odważnie, mądrze. Pamięć, którą propaganda próbowała wymazać, ale nie mogła, bo prawda jest silniejsza niż kłamstwo. Zawsze. W końcu. I dziś możemy powiedzieć głośno: polska kawaleria nie szarżowała na czołgi. Polska kawaleria walczyła jak nowoczesna armia. I robiła to dobrze. Wehrmacht się śmiał do chwili starcia. Potem przestał, bo poznał prawdę i prawda nie była śmieszna. Pytanie, które pozostało, brzmiało prosto. Ile jeszcze historii jest zbudowanych na kłamstwach? Która prawda zmieniła wszystko? Jeśli ta historia otworzyła ci oczy na manipulacje, polub i subskrybuj. Następna historia może być bliżej, niż myślisz.